Dzień dobry Państwu, witam serdecznie wszystkich moich widzów na wszystkich kanałach. Dlatego, proszę Państwa, że dzisiaj nagrywamy z moim wspaniałym gościem, najmłodszą prababcią, panią Krysią Maciąg. Nagrywamy, proszę Państwa, pilotażowy odcinek całej serii pod tytułem Sekrety Bożej Apteki. Dlatego, że Krysia Maciąg to jest po pierwsze moja przyjaciółka, a po drugie ktoś, kogo ja nazywam Bożą Aptekarką. Dlatego, że ona non-stop biega po lasach, polach i łąkach, próbując mnie zresztą zmobilizować do zbierania różnego rodzaju, <laughs> różnego rodzaju po prostu płodów, płodów matki natury. A ona to potem alchemicznym sposobem warzy, gotuje, tłoczy, nie wiem co jeszcze, ona Państwu o tym opowie. No i w ten sposób powstają naprawdę specyfiki, które, którymi Krysia obdarza wszystkich swoich znajomych albo wszystkich potrzebujących. No i to faktycznie, proszę Państwa, skutkuje. Więc ten pilotażowy odcinek pójdzie na wszystkie moje kanały, żebyście Państwo no, zasmakowali w kunszcie i wiedzy Krysi. Natomiast później kolejne, kolejne odcinki będą stale na dwóch różnych kanałach, to znaczy na kanale Nie Szczyp się i na kanale Ruch Odporu. Bo proszę Państwa, trzy lata temu po moim wykładzie w Krakowie obstąpił mnie wianuszek bardzo zaniepokojonych, świadomych uczestniczek tegoż spotkania z Januszem Zagórskim w ramach e-Parlamentu. No i te panie bardzo strapione pytały: Pani Ewo, co robić, co robić? No i cóż, odpowiedź zamknęła się w jednym słowie. Jak to co robić? Słoiki. A teraz myślę, że po trzech latach, prawda, kiedy nas tak stare, stale e, straszą głodem, wojną, krachem finansowym i tak dalej, to już Państwa spiżarnie i półki w garażu się uginają od słoików. Wobec tego chcemy Państwu z Krysiem zaproponować przejście na wyższy stopień wtajemniczenia, to znaczy, żebyśmy się zabezpieczyli tego lata na przyszłe sezony grypy, różnego rodzaju niedomagania zdrowotnego. I proszę Państwa, nikt lepiej nam tego nie wytłumaczy jak Krysia. Pozwól, Krysiu, że ja pokrótce pokażę prezentację, jaką przygotowałam, dlatego że chcę Państwa zachęcić do, wspominając nasze poprzednie programy, do uczestniczenia w tym cyklu. Proszę Państwa, dzisiejsze spotkanie nosi tytuł Nalewka z orzechów pasożytom na pohybel, więc będzie pożytecznie, ale też i smacznie, no i w pewnym sensie upojnie. I proszę Państwa, my obie będziemy się trzymać tej tematyki. Krysiu, czy widzisz pierwszą stronę prezentacji na ekranie? Dobrze.
Jak najbardziej.
Proszę Państwa, w tej chwili jest bardzo wiele takich programów w internecie i bardzo dobrze, chwała ich autorom i nadawcom, na temat, jak się zabezpieczyć, jak przetrwać. To są oczywiście takie tematy survivalowe. Tutaj widzicie Państwo znakomity filmik z wczoraj naszych kolegów z Narodowego Instytutu Studiów Strategicznych pod tytułem Jak przetrwać w czasie konfliktu wojennego. I zapewniam Państwa, że rozwiązania, jakie tych trzech muszkieterów proponują, proponuje, są naprawdę bardzo ciekawe i bardzo pożyteczne. Ale my się ograniczymy z Krysią do kwestii zdrowotnych, z tym, że musicie Państwo mieć świadomość, że troszeczkę ryzykujemy poruszając te tematy, bo proszę Państwa, tutaj pokazuję dwa programy, które mi z hukiem wyleciały przed dwoma laty z YouTube'a. Możecie je Państwo znaleźć na Rumblu i na Odysei. To było o czarnuszce, błogosławionym ziarnie, które nie tylko stanowiło w pewnym sensie antidotum do eliksiru, ale w nawiązaniu do dzisiejszej tematyki również jest znakomite na pasożyty. I wreszcie, proszę Państwa, również usunięto z YouTube'a bardzo pożyteczny film pod tytułem Chrzanić to. Film o tym, jakie mamy korzyści, nie tylko poszczepienne, ale w ogóle korzyści zdrowotne z jedzenia chrzanu, pietruszki i czarnej rzepy. I proszę sobie wyobrazić, że to właśnie były dwa lata temu tematy zakazane. Dlatego pokazuję Państwu planszę z wszystkimi moimi kanałami, że jeżeli również nalewka z orzechów okaże się po prostu no, spiskową teorią i zostanie usunięta z YouTube'a, proszę wtedy jej szukać na Rumblu bądź na Odysei, na kanałach pisanych łącznie w ten sposób. I proszę Państwa, teraz już przypominam nasze poprzednie występy bądź występ w duecie z Krysią. Omawiałyśmy wszelkie aspekty ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym w trzech odsłonach. Tutaj macie Państwo o um, wpływie promieniowania elektromagnetycznego na nasze zdrowie i o tym, jak się chronić przy pomocy no, różnych środków zabezpieczających produkowanych. Było o takiej specjalnej tkaninie, która naprawdę polepsza komfort życia w mieście w pobliżu anten pięć G czy anten telefonii bazowej. A tutaj, proszę Państwa, następny odcinek i elementy wystroju nie są przypadkowe. Po prostu dlatego, że ogromnym, ogromną pomocą i ogromną ochroną przed promieniowaniem elektromagnetycznym w mieszkaniu są paprocie. I to, że ja jestem tutaj obwieszona jak choinka tymi czarnymi koralikami, to też nie przypadek, bo mówiłyśmy o tym, jak się chronić różnego rodzaju kamieniami, różnego rodzaju orgonitami i tak dalej, i tak dalej. I tutaj macie Państwo trzecią część tych naszych porad i rozważań. Proszę Państwa, już oddaję głos Krysi. I będzie to dzisiaj odcinek o prawdziwej przemianie alchemicznej, o przemianie alchemicznej takich pięknych, zielonych orzechów w coś, co u Kry, u Krysi na balkonie po prostu już sobie dojrzewa i nabiera mocy, żeby pogonić wszystkie pasożyty. A teraz już, Krysiu, przepraszam Cię za trochę przydługi wstęp, ale oddaję Ci głos, żebyś wytłumaczyła widzom, jakie są absolutne zalety nalewki z zielonych włoskich orzechów w stosunku do wszystkich innych specyfików aptecznych bądź naturalnych i jak to Ty właśnie dokonujesz tej alchemii orzechów w nalewkę. Słuchamy Cię z uwagą.
Witam kochani, witam serdecznie, bardzo się cieszę. Jest to taki program pilotażowy dopiero dzisiaj, ale postanowiłyśmy z Ewą, że pokażemy, bo naprawdę Stwórca dał nam życie, ale dał nam całą Bożą aptekę. I ja przyznam, że mam już swoje lata, te osiemnaście razy X <laughs> i naprawdę nie choruję, czuję się bardzo dobrze, ale dzięki temu właśnie, że od wczesnej wiosny, począwszy od soku z brzozy, to jest pierwsze jeszcze w marcu, a później już wszystko, co się zaczyna pojawiać, cała ta apteka rzeczywiście, mniszek lekarski, pokrzywy, no mnóstwo, mnóstwo tego jest wszystkiego. Dziurawiec, jak widzieliście, tam też stał, na pewno poświęcimy dziurawcowi też kolejny program, kolejny odcinek, bo to jest też niesamowite zioło. Ale ponieważ jest to już taki ostatni dzwonek, żeby zacząć zbierać zielone właśnie, niedojrzałe, jeszcze niestwardniałe orzechy włoskie. Więc dlatego zaczęliśmy od orzechów, bo mniszek już przekwitł, więc już chociaż wrócimy do mniszka też, bo w tej chwili korzenie trzeba wykopywać, które mają pod, no, ogromne działanie przeciwnowotworowe i leczą nowotwory. Bardzo będę chciała w krótkim czasie Wam powiedzieć o aloesie, bo jest to coś, co rzeczywiście już zakazują, piszą, że aloes jest rakotwórczy, więc postaram się Państwu tu pokazać, że to jest totalna bzdura. Kwitnie już wrotycz, więc i o wrotyczu będziemy chcieli, ale dzisiaj chciałam powiedzieć o orzechach włoskich, ponieważ jest to, tak jak mu wspomniałam, ostatni dzwonek, żeby zebrać, zanim zdrewnieją te orzechy i zanim już się nie dadzą pokroić. <clears throat> Dlaczego orzechy włoskie? Kochani, mamy okres taki wzmożonego ciepła. Wiadomo, że są różne choroby, różne wirusy przy takich temperaturach, a właśnie nalewka z orzecha włoskiego po prostu jest rewelacyjna na właśnie wszelkie zatrucia pokarmowe, na rotawirusy, na grypę. E, orzechy mają bardzo dużo jodu w sobie, czyli tarczycę. No i przede wszystkim też pasożyty. Więc działanie jest naprawdę ogromne i warto, warto ten orzech zrobić, tym bardziej, że bardzo prosto się go robi. Ja będę Wam podawać przepisy na wszystkie te receptury, które właśnie robię, ale orzech jest najprościej zrobić, dlatego że zbieramy orzech i kroimy go. Proszę ubierać rękawiczki, bo nie domyjecie rąk przez kilka tygodni, więc koniecznie to trzeba robić w rękawiczkach. Więc zerwane z drzewa orzechy pierw myjemy w ciepłej dobrze wodzie, bo wiadomo, że kurz y, osadza się również i na, na tych owocach, po czym je kroimy. Można kroić w, czwa-, w takie czwóreczki. Ja kroję je w plastry, bo mi szybciej dochodzi wtedy, mm, dochodzą te produkty, które dodaję do tego. E, I, do, i zasypuję, kładę w słoju dużym i zasypuję mm, cukrem. Proporcja jest taka, że na pięć orzechów daje się trzy łyżki cukru i sto mililitrów spirytusu. Ja to robię już na oko, ale tyle lat co robię, to już widzę, co robię, więc układam warstwami orzechy, na to przysypuję cukrem, kolejna warstwa i kolejny cukier i aż do wyczerpania orzechów, jakie mam. Następnie przykrywam to tylko gazą i daję ze trzy cztery dni na słońcu, żeby po prostu troszeczkę ten cukier puścił. Po tym zalewam spirytusem. Zalewam spirytusem. Ja po prostu zalewam go tak, żeby pokrył spirytus wszystkie orzechy i wtedy dość mocno zakręcam, bo wiadomo, że spirytus się ulatnia. I to stoi, kochani, na słońcu przez kilka, no, aż się robi taki czarny, żebyście się nie przerazili, bo to się robi taka czarna maź aż, taki gęsty syrop, ale czarny. I to jest właśnie, no ja mam nieraz i dwa miesiące mi to stoi na słońcu. Później zlewam, zlewam, przez, przecedzam do butelek z ciemnego szkła i kochani, przy wszelkich rotawirusach, przy bólach żołądka, przy biegunkach, jest to rewelacja. czterdzieści kropli na łyżeczkę cukru albo na rozcieńczone wodą popijamy. Możemy taką ilość ze trzy razy dziennie wypić i naprawdę bardzo, bardzo no, pomaga. Ale tak jak mówię, z kolei na robaki, no ja osobiście sama mm, rozmawiałam z kolegą, który jest parazytologiem i on mi właśnie mówił, że zwykle jak mamy jakieś robaki, a coraz częściej mamy ich bardzo dużo i opowiadają mi, że przy sekcjach zwłok, jak widzą, co jest w środku w organizmie, to aż, aż włosy stają dęba, bo te robaki potrafią się i w oczach wszędzie umieścić. Jest ich naprawdę bardzo dużo.
Więc wiadomo, że są różne leki na pasożyty, ale one nie działają, jak, że, że tak powiem, na wszystkie pasożyty. Są inne na obłędce, inne na wiciowce i tak dalej. I z tego, co mi kolega parazytolog mówił, to robaki jak wyczuwają, że idzie jakaś trucizna, zaczynają bronić się, zaczynają wytwarzać toksyny i te toksyny mogą być czasem bardziej zabójcze niż normalnie te żyjące robaki, które tam wydzielają toksyny, ale nie w takich ilościach. Natomiast z tego, co mi kolega mówił, to właśnie nalewka z orzecha włoskiego przede wszystkim jest takim specyfikiem, który działa niemalże na sto procent różnych rodzajów tego robactwa. I teraz co robi orzech włoski? Dostając się do organizmu, natychmiast otarbia te, te wszelkie, prawda, pasożyty i one nawet wydzielając te toksyny, to są otorbione, one nie przechodzą do krwi, do organizmu, tylko są wydalane razem już w takim otorbielonym właśnie woreczkach. I rzeczywiście sama próbowałam na sobie. Naprawdę jest to rewelacja, jest to bardzo, bardzo skuteczne. Pamiętajcie, że robaki żywią się cukrem. Ja jem naprawdę dużo słodyczy. Ale, ale mówi się, że taką oznaką tego, że mamy w sobie robaki, są brodawki, które się uaktywniają w, na ciele, na zewnątrz. Dlatego bardzo proponuję, żeby zrobić teraz właśnie tą nalewkę, póki te orzechy są jeszcze takie, w zasadzie je się zbiera do końca czerwca, natomiast no niewiele przekroczyliśmy ten czerwiec, ale ponieważ mamy wysokie temperatury, proponuję, żeby jak najszybciej te orzeszki pozbierać, pokroić, zasypać cukrem i zalać spirytusem, zamknąć i niech to się, niech to sobie yy, po prostu robi się z tego nalewka. Tak jak powiedziałam, yy, orzechy mają bardzo dużo jodu, mają też witaminę C, ale mają też yy, kwercetyny i olejki eteryczne, więc naprawdę jest to ogromne bogactwo dla nas i przy, nie, niezależnie od tego, że są na pasożyty świetne, działają, to tak jak powiedziałam, naprawdę wspaniale regulują pracę naszego układu trawiennego. Więc y, zachęcam do tego, żeby, żeby pozrywać. W tamtym roku nie było orzechów włoskich. Niestety pogoda nam sprawiła figla i, i ja mocno szukałam, więc nie mieliśmy orzechów.
Taka nalewka może stać latami, naprawdę może stać latami i myślę, że im dłużej stoi, tym więcej mocy nabiera, ale to tak tylko myślę. <laughs> Na pewno czy tak jest, to nie wiem, ale powiem, że nalewka naprawdę robi furorę i jest bardzo, bardzo dobra, dlatego polecam. Aha, jeszcze powiem tak, że orzech to nie tylko z orzecha włoskiego możemy coś robić. Wspaniałą rzeczą są również liście. I liście, mm, proponuję też zasuszać te liście i później e, w, do przemywania skóry, do wszelkich uczuleń, do jakiejś atopowej skóry. Bardzo ładnie właśnie też łagodzą te wszelkie, te wszelkie niedogodności, jakie, jakie nam dochodzą, prawda? I tak samo świetnie leczą górne drogi oddechowe, zatoki i górne drogi oddechowe napary z tych liści. Także jak widzicie, to jest tylko odrobina tego, co rośnie wokół nas, ale myślę, że będziemy tu z Ewą właśnie przytaczać, będziemy pokazywać działania wszystkich roślin. Ja bym chciała też wrócić do nalewki, jaką doktor Hałat nam proponował z igieł sosny, do tak zwanej suraminy, która przy właśnie różnych chorobach świetnie, świetnie nam zapobiega i, i leczy nas. Ale proponuję też, żeby właśnie nie czekać, aż nas coś dopadnie, tylko ja na przykład profilaktycznie piję sobie te syropki z mniszka, dolewam sobie, słodzę sobie herbatę, czy nawet wodę robię, rozcieńczam z tym syropkiem i, i piję sobie czy tą suraminę, e, tak non-stop, nie czekając, aż mnie coś dopadnie. Może dlatego dzięki temu, e, że, że taki kontakt z naturą, to może dlatego właśnie nie choruję. Także myślę, że na dzisiaj chyba tyle, jeżeli się zawężamy do poszczególnych właśnie rodzajów roślin, tych bożych z Bożej Apteki. A następny odcinek już z Ewą ustalimy i będziemy kolejne cykle przekazywać Wam łącznie z, właśnie z przepisami, jak robić i żeby, żeby po prostu mieć te zapasy, które nas utrzymują w zdrowiu i dobrej kondycji. Aha, jeszcze powiem, że ta nalewka z orzecha włoskiego świetnie na pamięć działa, więc, więc naprawdę stronne działanie.
Dobrze, Krysiu, przepraszam cię bardzo, ale y, zaraz nam się czas skończy, więc może y, poinformujmy tylko widzów, że będziemy, y, postaramy się dwa razy w tygodniu nagrywać jakiś film.
Już? Oczywiście.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia Państwu. Mam nadzieję, że narobiłyśmy apetytu. Dziękuję bardzo.
I dużo zdrowia życzę.
To, to tak jest.